Cześć, jak się macie? Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Akademii Battlefielda. Czyli to będzie taki cykl, który będzie opowiadał właśnie o różnych poradach związanych z Battlefieldem, ale między innymi również będziemy opowiadać o broniach, o tym, które dodatki do broni są warte uwagi, a które no raczej powiedzmy się średnio spisują. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dzisiaj zaczynamy od broni P90, chyba takiej najbardziej popularnej broni PDW, które przede wszystkim jest skoncentrowana raczej na takim krótkim dystansie, a o tym za chwilę. Czyli dzisiaj zaczynamy od broni P90. Na początek posiada ona przede wszystkim ogień automatyczny oraz ogień pojedynczy, ale ten drugi ogień, umówmy się, raczej nie będzie zbyt często stosowany. Amunicja 51 nabojów. To jest naprawdę bardzo, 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 bardzo i jeszcze raz powiem, bardzo dużo. To jest najwięcej, jeśli chodzi o bronię PDW. Znaczy, więcej ma w sumie tylko PP19, ale naprawdę 51 to jest spoko, zwłaszcza że pozostałe bronie zwykle mają w takiej konfiguracjach takich, <laughs> nazwijmy to przeciętnych, 21. 51 nabojów naprawdę bardzo fajnie. Przygważdżanie 7% to jest klasyk, większość broni ma 7%, więc na luzie. Prędkość kuli 420 metrów na sekundę. To jest również niesamowita, niesamowita prędkość. Szybciej tylko od niej ma PDWR. Zwykle bronie oscylują z tą prędkością kuli wylotowej mniej więcej na poziomie 350, dlatego 420 metrów na sekundę to jest naprawdę niezła, niezła, niezła wartość. Obrażenia. Obrażenie broni P90 to jest największy według mnie minus tej broni, dlatego że kształtuje się ona w najlepszym przypadku 20 do 10 metrów oraz 11,2 przy 46 metrach. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. Gramy sobie na normalu, gdzieś mamy odległość powiedzmy sporą, nie wiem, 50 metrów do gościa i gość ma 100 życia, a my mu zabieramy jedną kulką 11,2. Kurde, to przecież to trzeba aż 9-10 kulek strzelić, więc to jest naprawdę masakra. Te obrażenia to jest największa, tak jak wspomniałem wcześniej, największa pięta achillesowa broni P90. I naprawdę jest bardzo źle pod tym względem, nawet na tle konkurencji, na tle innych broni PDW. No właśnie, jedziemy dalej. Przeładowanie. Przeładowanie mamy tutaj dwa rodzaje przeładowania. Pierwsze przeładowanie to jest 2,5 sekundy w sytuacji, kiedy mamy jakikolwiek nabój w naszej broni oraz 3 sekundy, kiedy strzelamy na pusto.
Dla nas raczej zwykle ta wartość jest pierwsza, ważniejsza. Z prostego powodu, bo mamy aż 51 nabojów. W związku z czym dużo częściej będziemy przeładowywać w sytuacji, kiedy mamy jakikolwiek nabój. Tak mi się w każdym razie wydaje, że dużo częściej. I jeżeli tak, no to 2,5 sekundy to nie jest jakaś wartość, która, nie wiem, uchwyciłaby mnie za serce. Myślę, że raczej słabo. Natomiast 3 sekundy jest wartością całkiem niezłą. Całkiem niezłą. Te 3 sekundy, czyli wtedy, kiedy wystrzelamy się ze wszystkich pestek i już i musimy w tym momencie przeładować. Ok, zasięg maksymalny 630 metrów. Na pewno nie. Nie ma co się łudzić. Broń P90, tak jak zresztą pozostałe bronie PDW, są skoncentrowane na krótkim dystansie. Koniec, kropka. Nie ma co w ogóle strzelać na żadne 630 metrów. Ale fajnie, że tak jest napisane. Miło, miło. Szybkostrzelność. 900 kul na minutę. To jest naprawdę niesamowita wartość. To jest górna półka wszystkich broni, jakie są dostępne w Battlefieldzie 3. 900 kul na minutę. Super. Oczywiście więcej ma FAMAS, ale wiadomo, FAMAS to FAMAS. 900 kul, super. Odrzut w lewo 0,4. Odrzut w prawo 0,4. No, czyli mamy jednym słowem skoncentrowane strzelanie, takie skompensowane raczej strzelanie i w lewo, i w prawo. Taka sama wartość, to jest fajnie, nie będzie nas odrzucało w żadną ze stron, więc jest to ok. Natomiast sama wartość 0,4 to raczej taki typowy średniak, jeżeli chodzi o bronię PDW. Ale najważniejsze, że są mniej więcej skoncentrowane, więc możemy celować mniej więcej w pośrodek i ta broń raczej mniej więcej powinna wchodzić w górę. A o ile w górę? O 0,18. 0,18. To jest bardzo, bardzo dobra broń, jeżeli chodzi o odrzut w górę. Można powiedzieć, że w zasadzie w ogóle jej nie ma. Lepszą od tej broni w ogóle ma tylko M5K. A tak to wszystkie inne bronie mają odrzut w górę wyższy. W związku z tym możemy pominąć jakikolwiek odrzut w górę. Dobra, jest jeszcze coś takiego jak modyfikator pierwszego strzału. Oznacza to, że ten pierwszy strzał jest najgorszy i dostajemy jeszcze dodatkową karę, która w przypadku P90 wynosi razy 2, czyli odrzut jest po prostu mnożony razy 2. No ale tutaj w naszym przypadku 0,18 to cały czas jest niesamowita wartość, to jest bardzo mało, więc możemy to po prostu pominąć, tę wartość. Tak samo celnie ta broń strzela zarówno z przycelowania, gdy stoimy, jak i gdy biegamy. Więc dla nas nie ma znaczenia, możemy sobie biegać na lewo, prawo, uciekać, skakać, nie wiem, szybko się przetulać na ziemię, cokolwiek i strzelać z tej broni i cały czas nie będziemy tracić, bo te kary za ruch są naprawdę niewielkie i nasza celność, nasz rozrzut będzie mniej więcej porównywalny, jeżeli chodzi o to, czy stoimy, czy biegamy.
W związku z czym, jak jeszcze możemy sobie popatrzeć na te wszystkie statystyki, jak wygląda broń P90, doszedłem do wniosku, że jest to najlepsza broń do strzelania z biodra w ogóle w Battlefieldzie. W ogóle, zarówno w pozycji stojącej, jak i biegając, poruszając się, kucając, nieważne. Jeżeli korzystamy z broni P90, to koniecznie strzelamy z biodra, bo to jest po prostu istny killer. Istny killer. Ok, pora na dodatki. Pierwszym dodatkiem, jaki możemy zainstalować przy broni P90, jest to tłumik dźwięku. Czyli jeżeli chcemy się, powiedzmy, ukryć przed minimapą. Ponadto zmniejszy nam odrzut pionowy, no ale przy wartości 0,18 to myślę, że w ogóle nie ma dla nas znaczenia, bo tego odrzutu nawet bez tłumika nie ma. No przynajmniej jest skandalicznie mała, więc nie musimy się tym przejmować. Niestety pogorszy nam strzelanie z biodra. Niewiele poprawi celność przy strzelaniu celowanym. Ponadto zmniejszy prędkość wylotową kuli i zmniejszą się obrażenia na większy dystans, dlatego że opad kuli się bardzo mocno szybko skróci. Według mnie jest to kompletnie nietrafiony, zbędny dodatek, który możemy sobie od razu pominąć. Tłumik dźwięku pogarsza nam strzelanie z biodra, więc już z tego miejsca możemy go praktycznie przekreślić. Drugi dodatek, jaki dla Was mam, jest to tłumik płomieni. Zmniejszy i tak marginalny odrzut w górę z wartości 0,18 na 0,148 i również pogorszy nam strzelanie z biodra. Na szczęście nie na tyle co tłumik dźwięku, ale i tak pogarsza. W związku z tym również ten dodatek jest zbędny. Ostatni dodatek, jaki mam dla Was, jest to laser. Przede wszystkim zmniejszy nam rozrzut kuli z wartości 1,0 do 0,5 przy strzelaniu z biodra, czyli dodatkowo poprawi nam celność naszego strzelania. W związku z tym jest to najlepszy i jedyny dodatek, jaki Wam proponuję przy broni P90. Czyli P90 to strzelanie z biodra i jest to laser. Zawsze jest jeszcze dodatkowa możliwość oślepienia wroga, no ale z drugiej strony możemy ryzykować tym, że nas po prostu wykryje. No dobra, czyli tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście subskrybujcie, lajkujcie filmik. Widzimy się przy okazji kolejnego odcinka z kolejnej Akademii Battlefielda. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podobało, czy chcecie tego typu filmiki oglądać więcej. Trzymajcie się i do zobaczenia przy okazji kolejnego naszego filmiku. Na razie.
Uwaga, cel został przejęty. Odbiór. Dobra robota, panowie, tak trzymać.
Apteczka!
Uwaga, straciliśmy cel. Odbiór!
Ej, bierz, apteczka!